Dwudziestojednoletni kandydat na radnego startujący z ramienia Platformy Obywatelskiej został zatrzymany przez policję w sprawie o narkotyki. Podczas policyjnego nalotu na mieszkanie dilera policja zatrzymała wszystkie znajdujące się tam osoby. Jedną z nich okazał się być kandydat na radnego. Zatrzymanych osadzono w areszcie na czterdzieści osiem godzin w celu złożenia wyjaśnień. Najprawdopodobniej przeszukano również mieszkania zatrzymanych i ujawniono w nich nielegalne substancje. Zatrzymania są efektem kilkutygodniowej pracy jaworznickiej policji. W ostatnich tygodniach zatrzymano już kilku dealerów. Na ulicach zdarzają się kontrole, podczas których młodzież musi pokazywać zawartość kieszeni. O komentarz do zaistniałej sytuacji poprosiliśmy posła Wojciecha Saługę. Jakie działania zamierza podjąć Platforma wobec swojego kandydata na radnego?
Już dziesiątego listopada podjęliśmy czynności zmierzające do wykluczenia kandydata z Platformy Obywatelskiej, natomiast też mamy jego pisemną deklarację rezygnacji z członkostwa w partii i, i rezygnacji ze startowania w wyborach samorządowych.
A pan premier Tusk oficjalnie przyznał się, że w młodości palił marihuanę. Czy w związku z tym jego państwo też zamierzają postawić przed sądem koleżeńskim?
To zupełnie inny kaliber wydarzeń. Tu nie chodziło o samo palenie, tu być może będą postawione zarzuty prokuratorskie.
Szczegółowe informacje na ten temat już wkrótce.